向往的远方，精彩的世界。
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj Kocie Radio nadaje z baru Grizzly. Wyjątkowo. Na dzisiejsze spotkanie zaprosiłem panią Urszulę Pietras, artystkę, której strona Pastelowe Symfonie jest bardzo znana i lubiana w przestrzeni social mediów. Przyznam, że dzięki Facebookowi trafiłem na stronę pani Urszuli i od razu się zachwyciłem tymi pracami. Rzecz to dziwna, że dopiero teraz, bo mieszkamy w jednym mieście kilkadziesiąt lat i właściwie nigdy wcześniej nie mieliśmy okazji ze sobą porozmawiać. Pani Urszula przyszła na świat w Czemiernikach, ale z Radzyniem Podlaskim związana jest właściwie przez większość swojego życia. Była nauczycielem dyplomowanym języka polskiego, ponieważ skończyła filologię polską na UMCS-ie w Lublinie. Ale ku memu wielkiemu zaskoczeniu zajmuje się pracą artystyczną, tworzy niesamowite rzeczy. Możecie je Państwo obejrzeć na stronie facebookowej Pastelowe Symfonie. Techniki, które stosuje pani Urszula w swojej pracy, to jest olej, to jest rysunek węglem, to są właśnie suche pastele, ale przede wszystkim one. Pani Urszula, patrząc na pani pracę, zastanawiam się, czy to jest jeszcze rysunek, czy to jest już malarstwo, bo tam jest bogactwo kolorów, tam jest przytłaczająca szczegółowość. No, człowiek, kiedy obcuje z pani tymi obrazami, jest otulony tym całym światem, który pani tam przedstawia, bo głównie maluje pani pejzaże, są to motywy przyrody, jakieś wycinki, akcenty, kwiaty, ptaki, owady, ale nie tylko. Czy to jest jeszcze rysunek, czy to jest już malarstwo?
To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ w zasadzie odpowiedź na to pytanie jest trudna do rozstrzygnięcia nawet profesjonalistów. Początkowo pastel używany był jako rysunek i początki pastelu sięgają odległej epoki renesansu. Leonardo da Vinci podobno jest tym pierwszym, który rysował, pastelami, ponieważ rysunki, szkice, które się zachowały, między innymi te do Ostatniej Wieczerzy, To są rysunki, to są pomocnicze rysunki. To można powiedzieć, że takie szkice wstępne.
Mhm.
I tak było z pastelem właściwie od XV wieku aż do wieku XVII. Dopiero później zaczęto używać pastel nie tylko jako rysunek, ale w funkcji malarskiej, czyli jako malarstwo, ponieważ wypełniano szersze przestrzenie. No wtedy w XVIII wieku na dworach królewskich rozwijało się malarstwo portretowe i rodzajowe. Bogaci ludzie, arystokraci, a przede wszystkim królowie, ich rodziny zamawiali sobie portrety u artystów. I XVIII wiek we Francji to jest renesans pastelu właśnie w tej wersji rysunkowej. Do tego stopnia rozwinął się pastel, który dzisiaj jeszcze nie jest tak bardzo znany i popularny, że król francuski w 1747 roku opodatkował pastelistów, portrecistów. No bo lobby malarskie, to malarstwa olejnego było dosyć silne i naciskało. To można sobie wyobrazić, jak bardzo pastel był popularny. I oczywiście nawet powstała w Paryżu szkoła malarstwa i rzeźby, szkoła, do której przyjmowano pastelistów i przyjęto tam, to taka ciekawostka, Marię Carriere, to była artystka włoska, bo we Włoszech malowały też kobiety, tyle że one nie mogły studiować na uczelniach.
Mhm.
Kobiety mogły być kształcone pod okiem mistrzów. Jeżeli rodzina zadbała i miała sponsora, a przeważnie to były kobiety z bogatych rodzin, to mogły się kształcić i rysowały, malowały portrety, więc portrety Marii Carriery można jeden z nich było zobaczyć na wystawie w 2015 roku w Muzeum Narodowym Mistrzowie Pastelu. Więc pastel królował jako taki właśnie na dworach królewskich. W Polsce Leszczyńscy, cała rodzina malowali pastelem, ale też za Augusta III Mocnego i za Stanisława Augusta Poniatowskiego to był rozkwit pastelu, między innymi dwie nieznane kobiety. Nie wiem, czy rozwijać temat, ale <laughs> kobietami się szczególnie zajmują. One były pokrzywdzone w historii i pierwsza kobieta to mogła studiować dopiero na początku XX wieku na uczelni, z wyjątkiem tej właśnie Marii Carriery. No cóż, sztuka pastelu została zarzucona, bo później wiadomo, że po Wielkiej Rewolucji Francuskiej to się zmieniła rzeczywistość i dwory się zdegradowały, arystokracja już nie, no została zdegradowana, stracona, to jakby inna epoka, ale pastel kwitł przez wiek XIX i XX. Nie będę tutaj wymieniała nazwisk wybitnych, bo by się to zamieniło w wykład, Ale ja osobiście, to pytanie, co pan zadał, to ważne, bo traktuję pastel nie rysunkowo, na początku rzeczywiście 4 lata temu, bo ja maluję od 5 lat pastelem.
Mhm.
To bardziej to rysunkowy wychodziło, ale dlatego, że to były pierwsze ćwiczenia. Natomiast teraz malarskie, te moje wizje znajdują jakby doskonałe, bo tak materializują się w pastelu. Dlaczego pastel? Nie wiem, to sztuka kobieca, uważana od wieków za sztukę kobiecą i teraz też rzeczywiście na Facebooku, na tej stronie to mam 76% nawet z kawałkiem kobiet, które obserwują i które chciałyby mieć te pastele. Natomiast mężczyzn jest mniej, jeżeli już mężczyźni, to starsi. I chciałabym to malarsko, a poza tym zaraz, co mnie zainspirowało w ogóle do pastelu? Dlaczego pastel? Bo malowałam olejno przez lat, ale sporadycznie.
Mhm.
Przez wiele lat, ale sporadycznie. Były plenery, nie było czasu, jestem polonistką i wiadomo, że a polonistką byłam bardzo zaangażowaną we wszystko i w teatr, i we wszelkie takie pozalekcyjne zajęcia. Więc nie miałam możliwości. Obejrzałam sobie tę wystawę w 2015 roku, więc to już chyba za 7 lat temu.
Mhm.
W Warszawie, Mistrzowie Pastelu. I ja stamtąd nie wychodziłam właściwie aż do czasu, kiedy już czas było zamykać, a poza tym zaczęłam, jakby może wydawało mi się to nadwrażliwość, ściągać uwagę kustoszy, dlaczego ja tam chodzę i tak to <laughs> oglądam, czy nie mam przypadkiem niecnych zamiarów. <laughs> No więc to jakby był początek. Córka moja też przecież jest plastykiem, więc jeszcze wcześniej kupiła mi komplet właśnie pasteli w pudełku i one tak sobie czekały, ponieważ ja nawet nie wierzyłam w swoje możliwości, że można w 5 minut usiąść i coś zrobić, bo te 5 minut to było, ale była rodzina przez lata całe, później wnuki już po przejściu na emeryturę 10 lat nie malowałam na emeryturze.
Mhm.
Tak byłam szalenie zaangażowana. <laughs> Więc po tej wystawie pastelowej, kiedy przyglądałam się mistrzom pastelu i zachodnim, i polskim, muzeum ma w zbiorach 600, a 200 coś ponad troszkę było wystawionych na światło dzienne, bo pastele mają lico bardzo delikatne i wymagają konserwacji, wielkiej troski konserwatorów.
Mhm.
Ale wbrew pozorom barwniki, pigmenty, jak się stosuje w pastelach, są tak trwałe, że przetrwają wieki. I konserwatorzy mają większy problem właśnie z odświeżeniem oleju, ponieważ oleje ciemnieją. Pastele nie przeszkadza im światło dzienne. Im przeszkadza wilgoć i jeżeli nie są za szkłem.
Mhm.
A teraz są szkła antyrefleksyjne, więc można je eksponować, tak. I wtedy się zaczęło moje malowanie, bo tak jakoś odważniej i miałam troszkę więcej czasu, a jeszcze praktycyzm wziął górę, bo Było tak, że ciągle miałam jeszcze wnuki. No i wiadomo, jak to dzieciarnia, to olejem też chcę malować. No wyobraźcie sobie, <laughs> olejem <laughs> dzieciarnię wysmarowano, a przy okazji sprzęty, meble i wszystko.
Mhm.
Nie można też było zarzucić tego, bo na palecie są farby, farby olejne się miesza ze sobą, a pastele nakłada się na sucho i można w każdej chwili odejść od obrazu bez szwanku dla i sprzętu. No tylko tyle, że trudniej jest potem z własną osobowością wejść w temat, jak już coś się przeżywa, bo obraz bez przeżycia to nie będzie.
No właśnie, tutaj pani dotknęła drugiego tematu, który chciałem poruszyć, przeżywania pani twórczości. To nie jest jakiś kadr fotograficzny, to nie jest jakiś tandetny pejzażyk. Tam, kiedy patrzę na pani obrazy, wchodzę w rzeczywistość, którą pani przedstawia. Jestem w niej. Więc jeżeli jest to łąka, która jest gęstwiną, ogromem różnorakiej roślinności, jest tam jakiś motyw owadu, być może jest to symbolika, coś pani w ten sposób chce przekazać. Gdzieś tam wdziera się światło, albo to wszystko jest tak światłem w świetle skąpane, ale bardzo często jest tak, że w tej gęstwinie roślinności, a tym samym bogactwie barw, jest tam, czuję się nie tylko tym otoczony, czasami wręcz osaczony. I gdzieś pani tak świdruje tym światłem, które dochodzi w tym obrazie. I nie wiem, jaką rolę tutaj pełni to światło, czy to jest też jakiś przekaz pani wewnętrzny. Czasami człowiek jest wewnątrz osaczony tą przyrodą, czasami jest nad przyrodą, tak jakby się duch unosił nad łąkami, lasami, podziwiam zachód słońca. Innym razem tym wszystkim jestem przytłoczony, tak jakby zamknięty, otulony, ponieważ technika, którą pani stosuje, pasteli suchej, ja odbieram to jako jedwab, jako bawełnę, czyli <laughs> sama natura i czuję się tym otulony, czuję się tą łagodność, ale gdzieś w tym wszystkim czasami przedziera się jakiś niepokój.
Tak. Panie Pawle, dziękuję za tę przepiękną recenzję, bo pewnie nikt mi takiej <laughs> recenzji nie wystosował i tak dokładnie zna pan moje malarstwo i moje zamierzenia jakby ducha, bo rzeczywiście chciałabym potraktować pejzaż jako środek do pewnej wypowiedzi i do wyrażenia pewnego niepokoju. To prawda, że tam wibruje wszystko w tych obrazach. Ja też jestem taka rozedrgana, no taką mam osobowość, ciągle zaniepokojona czymś i ten niepokój na pewno w kreskach, liniach i w kolorach się odzwierciedla. Preferuję kolory chłodne, kolory błękitu, bo to wszystko ma być przesycone niebem. No to tak intuicyjnie, tak to się samo robi.
Mhm.
Światło, tak właśnie, mam specyficzne podejście do światła. Moimi mistrzami, jeśli chodzi o światło, chociaż oni nie byli pastelistami, są angielski romantyk Joseph William Turner, który malował pejzaże, ale to nie były zwykłe pejzaże, to nie były zwykłe zachody słońca. On malował jakieś takie liryczno-muzyczne transkrypcje kolorystyczne pewnych zjawisk atmosferycznych, na przykład burzy na morzu, nieba. To były obrazy oszczędne, więc ja jakby bezpośrednio nie kopiuję tego, zupełnie mam swoje, ale swoją wizję, ale to mi szalenie imponuje. Obrazy nieba, wschodów, zachodów słońca i to światło, boskie światło, które przenika jego obrazy. Inny mistrz, jeśli chodzi o światło, no to wszyscy znają, Claude Monet. Jemu dane było żyć bardzo długo i szczęśliwie, chociaż miał bardzo dużo różnych nieszczęść osobistych, ale był doceniany za życia. I on też pragnął to światło pokazać we własnym ogrodzie w Giverny. To jest moje marzenie, żeby ten ogród zobaczyć, <laughs> bo Francuzi tak pielęgnują ten ogród, tak jak to robił Monet. Oni obaj, ci mistrzowie, każdy troszeczkę w innej epoce, bo Monet był impresjonistą i koniec wieku XIX, sami doświadczali, chcieli doświadczać, prowokowali takie sytuacje, w których by można tę przyrodę przeżyć. I to był na przykład taki fakt, że pierwszy z nich przywiązywał się do masztu w czasie burzy na morzu, na okręcie. Fala zmyła mu insygnia, te wszystkie te rzeczy, które on używał, warsztat, ale on chciał przeżyć burzę. Monet malował w oknie jadącego pociągu. To wszystko w biografiach wyczytuję, bo mnie to szalenie interesuje. Mistrzem światła w Polsce był również pastelista, Leon Wyczółkowski. To on pierwszy nawet przed tą pierwszą wystawą impresjonistów w Paryżu jeszcze tego nie widział, jeszcze tam nie był, a już rolę światła przedstawił i to było niezrozumiane przez współczesnych, bo malował na przykład sceny rodzajowe z życia chłopów ukraińskich. On wyjeżdżał na dwory, przebywał tam dwory Polaków na Ukrainie i rybaków przedstawiał, chłopów i orkę i na przykład kładły się fioletowe cienie na jego obrazach. Wszyscy dziwili, jak to możliwe, fioletowe cienie? Co to w ogóle jest? Więc budziło to zawsze bunt, bo zawsze coś nowego i takie spojrzenie mocno indywidualne. I to jeżeli się ktoś odcina od panujących trendów, no to to zdecydowanie budzi niepokój, niesmak, zagrożenie. Trzeba go tam przy okazji, prawda, z nim walczyć. Ale to byli mistrzowie światła. Światło to i w poezji też, i w malarstwie jest konstruktorem obrazu, bo buduje nastrój, buduje kompozycję, światłocień przy pomocy światłocienia, przy pomocy barw też, czyli ono powołuje do życia kolory. No nie widzielibyśmy bez światła kolorów, prawda? I to jest takie ważne, ale światło to artyści, profesjonaliści, bo się przysłuchuję, ja jednej godziny w życiu nie przeszłam lekcji u żadnego mistrza, tylko poza tymi szkolnymi.
Mhm.
No miałam takiego mentora, to jest pan Leszczyński, który był bardzo otwarty, on mnie zachęcał niesamowicie, to jest niesamowity człowiek, taka dusza pedagogiczna jednocześnie. Uczniowie go uwielbiali jako plastyka, ale no właśnie, chyba za daleko odbiegłam dygresją. Wrócę do tego światła. Światło, ci profesjonaliści, oni mówią, że ma padać z jednej lub z drugiej strony, z góry lub z dołu i to bardzo wpłynie na obraz, na światłocień, na cienie. Ja to już się tego nie trzymam, bo wiem, że coś takiego jest i nieraz konsekwentnie to pokazuję, ale chciałabym pokazać światło, które jest pochłonięte przez naturę, bo światło przenika nas także wszystko i ponieważ rośliny światło pochłaniają, to emanują wewnętrznym światłem. To jest jakaś boska natura w tej przyrodzie i w tych właśnie chwastach, dzikich chwastach, bo to jest mój ulubiony temat, to jest najlepsze, co można malować, to są te dzikie, bezpretensjonalne rośliny, odrzucane, poniewierane tam, prawda, chwastami, niszczy się, bo to chwast, a one są takie piękne. Zwykła stokrotka od róży hodowlanej zdecydowanie się różnie mi odpowiada. Może to jest kwestia osobowości. A jeśli chodzi o światło, to piękny wiersz Miłosza Słońce. Miłosz powiedział, barwy ze słońca są, bo ono nie ma barwy swojej, bo cała ziemia jest niby poemat, a słońce nad nią przedstawia artystę. Kto chce malować świat w dawnej postaci, niechaj przyklęknie, twarz ku trawie schyli.
Bo pamięć rzeczy, które widział, straci. Tam znajdzie wszystko, cośmy porzucili. W tym pierwotnym wymiarze odeszliśmy od natury, a to tak niedobrze. Odeszliśmy od kontaktu z tą naturą, od harmonii.
Od harmonii. Zburzyliśmy ją.
Tak, i stąd nasze zdrowie zaburzone jest też.
Ta dzikość natury przez panią pokazywana, mimo wszystko ona jest harmonijna. Bo chociaż motyw może jest dziki, to te dzikie rośliny, dzikie kwiaty, one w całości tej pani kompozycji malarskiej tworzą harmonijny obraz. Natomiast to światło, ono nie tylko określa bryłę, określa barwę. Ono jest takim światłem, które nas przenosi na chwilę w to wrażenie, w to tchnienie. Jest takim światłem dla mnie, to jest światłem działającym na duszę, na ludzką wrażliwość. Nie tylko elementem, nie tylko kompozycją, przekazem, natchnieniem.
I <laughs> zgodnie z tym, co w piosence Zegarmistrz Światła, no jakby liczy ten czas roślin, one się ciągle odradzają, my także, ale życie trwa, niezmiennie trwa. Kochajmy naturę, niech tak będzie.
I tym optymistycznym akcentem kończymy naszą rozmowę, ale jednocześnie chcemy Państwa zaprosić na wernisaż pani Urszuli, który odbędzie się już w najbliższy piątek w Galerii Radzyńskiego Ośrodka Kultury o godzinie 18. Serdecznie zapraszamy.
Ja również serdecznie zapraszam, gorąco.
Pani Urszulo, bardzo dziękuję za tą rozmowę, za piękny rys historyczny i podzieleniem się z nami swoją artystyczną duszą.
<laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję. Pozdrawiamy, do usłyszenia.